Okej.
Nie dawaj tak, tylko tak.
Życie, kochany, trwa tyle, co taniec, fandango, bolero, bebop. Manna, husanna, różaniec i szaniec, i jazda, i basta, i stop. Bal to najdłuższy, na jaki nas proszą, nie grają na bis, chociaż żal. Zanim więc serca upadłość ogłoszą, bo dziś marsz na bal.
Teraz ma bal, marsz na bal. Szalejcie aorty, ja idę na korty, roboto, ty w rękach się pal. Miasta nieczułe mijajcie jak porty, bo życie, bo życie to bal. Bufet jak bufet jest zaopatrzony, zależy czy tu, czy gdzieś tam.
Co ty tak śpiewasz?
Tańcz póki możesz i śmiej się do żony i pij.
Póki żyjesz. Póki żyjesz.
Zdrowie dam.
Ja refren. Niech żyje bal, bo to życie to bal jest na trwale.
Teraz ja będę. I teraz ja, czekaj. I teraz ja. Teraz ja.
Niech żyje bal, drugi raz nie zaproszą nas wcale. Orkiestra gra, jeszcze tańczą i drzwi są otwarte. Dzień warty dnia, a to życie zachodu jest warte.
Chłopo, robotnik i boa grzechotnik z niebytu wynurza się z fal. Widzi swą mamę i tatę i żonkę i rusza, wyrusza na bal.
Wiecie, Sucha kostucha tamis wikidajo, wyłączy nam prąd w środku dnia.
Pchajmy więc taczki obydwu.
Wiem. Pchajmy więc taczki obłędu jak Byron, bo raz
I teraz tańcujemy. Patrz za mną.
mamy bal.
I patrz teraz ze mną. Tańcuj za mną. Tańcuj za mną.
Jeszcze raz. Czekaj, nie.
I teraz ja.
Niech żyje bal, bo to życie to bal jest nad balem. Niech żyje bal, drugi raz nie zaproszą nas wcale. Orkiestra gra, jeszcze tańczą i drzwi są otwarte. Dzień warty dnia, a to życie zachodu jest warte. Niech żyje bal, bo to życie to bal jest nad balem. Niech żyje bal, drugi raz nie zaproszą nas wcale. Orkiestra gra, jeszcze tańczą i drzwi są otwarte. Dzień warty dnia, a to życie zachodu jest warte.
Wika.